Jak już wracałem i szedłem, to przypomniały mi się dwie rzeczy i stwierdziłem, że dogram to jako drugi filmik, żeby już mieć to wszystko z głowy. Tak, dwie rzeczy. Pierwsza rzecz taka, że ostatni moment, w którym temat polityki jakoś tam powrócił do moich myśli, na krótki moment, był wtedy, gdy oglądałem filmik na kanale Fundacji Panteon. Polecam bardzo z całego serca. Jeden z najlepszych kanałów na polskim YouTubie moim zdaniem. Gdzie na tym filmiku dwóch profesorów chyba, albo jeden profesor, a drugi doktor habilitowany, prowadziło dyskusję na temat konserwatyzm versus liberalizm. W skrócie. Nie pamiętam, kiedy tego słuchałem, chyba gdy pracowałem przy renowacji zabytków. Przez 2 tygodnie miałem taki epizod. Pracowałem przy renowacji i elewacji kościoła. I słuchałem sobie tego po prostu w pracy i wtedy pomyślałem, że jakby tak wyglądała polityka, to byłoby to w miarę do zniesienia, bo to ci panowie przedstawili naprawdę poziom pewnego jakby zrozumienia wobec siebie, którego nie da się znaleźć w tej naszej codziennej polityce. I jednocześnie jakby doszli wspólnie do pewnych podstawowych, fundamentalnych spraw, które mają znaczenie, i do tych, które nie mają. Dam gdzieś link w opisie, to sobie możecie to obejrzeć. I wtedy właśnie też myślałem o tym, że o, co było ciekawe, każdy z nas pewnie słyszał powiedzenie, że jeśli wybory miałyby coś zmienić, to byłyby zakazane, nie? No ale to zazwyczaj się słyszy właśnie od jakichś tam szurów czy coś. A wtedy usłyszałem to od nich. Od profesora i doktora, którzy się tymi rzeczami zajmują. I tak jakby dało mi więcej do pomyślenia, że to może nie jest po prostu... I tak ogólnie już tak myślałem, ale po prostu to mi potwierdziło te przypuszczenia. Więc jeśli wybory nie mają znaczenia, to czemu w ogóle polityka ma mieć znaczenie, nie? A drugi temat, który chciałem jeszcze poruszyć, to który mi się przypomniał, to myśl o tym, jak polityka jest zła, skoro potrafi zaburzyć jakieś tam międzyludzkie relacje, na przykład w rodzinie. Jak temat polityczny wywołany podczas nawet Wigilii może poróżnić członków rodziny. Abstrakcja dla mnie w tym momencie.
Albo jak możesz mieć znajomych od momentu, gdy byłeś taki i spiąć się z nimi o jakąś tam polityczną rzecz. Albo przestać się odzywać do kogoś przez politykę. Jakie to jest głupie. <laughs> Po prostu głupie. Tak, no zdarzają mi się sytuacje, że ktoś w moim towarzystwie, ktoś naprawdę mi bliski, przyjmę od lat, z którym miałem milion przygód, że jakby wypowiada coś, co nie jest zgodne z jakimiś tam moimi ideologicznymi przekonaniami. Ale jakby nie winię go za to po prostu. Każdy ma swoje życie, każdy został jakoś tam ukształtowany przez te wydarzenia, doświadczenia, przez które przeszedł. Przez to, gdzie się urodził, jak. I dlatego każdy ma inne te poglądy, bo każdy jakby inaczej doszedł do tego miejsca w życiu, w którym jest. Nie dlatego, że ty masz takie poglądy, bo jesteś lepszy, albo że te poglądy są lepsze. Nie, żadne nie są dobre. Więc tak, jeśli po prostu ktoś tam ma inne zdanie, albo coś, co no naprawdę gdzieś tam u podstaw nie zgadza się z tym, co ja uważam w życiu, to i tak chuj w to. <laughs> Nie jest on temu winien, więc to, że ja, nie wiem, się zepnę z tą osobą, nic to nie zmieni. A tylko stracimy na tym i ja, i on, i życie, i świat ogólnie. Dlaczego ludzie tak wszystko biorą do siebie? W sensie spinają się za bardzo po prostu o rzeczy, które są błahe. Wydaje mi się, że trzeba być bardziej po prostu takim widzem, obserwatorem i wiedzieć, że właśnie każdego życie jest inne. Fajna jest ta droga. Fajne miejsce. Znam je, bo często przebiegam i przechodzę, ale w tej osłonce, w tej warstwie, w tym modzie graficznym nie przypominam sobie, żebym przechodził. A wygląda pięknie. Bo właśnie tutaj jest kawałek ciemności, bo bujnie rosną jodły i świerki i na obu końcach jest jakby przejrzyście, jest jasno. I to robi właśnie ten klimat.
Dobra, powiedziałem, co chciałem i idę, bo i pizga, i mnie ssie, i trzeba się ogarniać, bo później wychodzę. Więc jeszcze coś podgarnąć. Chyba mam nadzieję, że zakończyłem temat. <laughs> Siema, nara.